Przede wszystkim konsekwencji, celności rzutów i zbiórki. Zespół szczeciński był o wiele mądrzejszy w grze. Jeżeli trzeba było rzucić z daleka, to to zrobili. Jeżeli to nie dawało efektu, to piłka szła pod kosz i tam wykorzystywali tę sytuację. My natomiast próbowaliśmy do, z wygodnych sytuacji rzucać, jednak te rzuty nie wpadały do kosza, szczególnie zawodnikom obwodowym. Dopiero w czwartej kwarcie Zarankiewicz trafił dwa razy, to dało trochę nam odrobić straty. Powiem tak, zespół szczeciński jest bardziej zbilansowany. Cała drużyna właściwie, która, każdy zawodnik, który w drużynie wchodził na boisko, dawał dobrą zmianę i znacząco poprawiał grę drużyny. Natomiast u nas no, te zmiany nie, nie, nie wyszły tak, jakbym tego sobie życzył. Właściwie oprócz Zubika i to dzisiaj żadna zmiana nie, nie, nie była tak ważna jak w innych meczach. I to myślę decydowało, bo gra cała drużyna, jeżeli wszyscy zawodnicy dają punkty, no to zespół jest zbilansowany i spod kosza, i z obwodu. Nam to, tego dzisiaj brakowało. Zbyt mało zawodników punktowało, żeby można było z nimi nawiązać walkę. Oczywiście chłopcy się starali, walczyli, ale w tej chwili to jest przepaść między tymi dwoma zespołami. Szczecin jest dla mnie głównym kandydatem do awansu, no a my jednak tym zespołem, który jest na dole. Chcemy trenować do piątku, mimo że są święta, będziemy trenowali na pewno do piątku. Sobota, niedziela chłopcy dostaną indywidualne zadania w domu, szczególnie żeby trochę pobiegać w terenie. No i we wtorek trening zespołowy, w środę jedziemy do, do, do Kłodzka. No a myślę, że, że w ostatnim meczu będą chcieli, chcieli się chłopaki pokazać i, i zmazać plamę, plamę po tym sezonie, bo nie byłby on na pewno udany dla naszego zespołu.